Narzędzia generatywnej sztucznej inteligencji w grafice. Bardzo często pojawiający się temat. Bywa, że potrzebujemy jakiegoś elementu graficznego do działań marketingowych, czy też w komunikacji z klientem. Na przykład pojazd, który jest prezentem. Przy okazji widzimy na grafice, że aktualne wersje tych narzędzi bardzo dobrze radzą sobie z logotypami, co nie było wcale takie wcześniej oczywiste. Zobaczmy, jak sobie radzą różne narzędzia z bardzo prostym promptem, poleceniem. Zacznijmy od ChatGPT 4 i prompt, polecenie: namaluj osobę stojącą na scenie, która prezentuje stary i nowy pojazd. W największym skrócie i widzimy efekty jego pracy. ChatGPT do tworzenia grafik wykorzystuje narzędzie DALL-E 3. Mamy już do dyspozycji DALL-E 3 Ultra, dzięki któremu mamy dodatkowe wsparcie. Możemy go poprosić nie tylko o wykonanie grafiki, ale również o analizę naszego polecenia. I to właśnie zrobiliśmy. To jest też podpowiedź, na co warto zwrócić uwagę, tworząc tego typu prompty, czyli format, scena, akcja i sama zawartość. To, co widzimy na ekranie, to jest interpretacja naszego tekstu, ale w dalszym ciągu to, co włożyliśmy, było poleceniem niezwykle prostym, więc trudno spodziewać się spektakularnych efektów. Dodatkowa rzecz, o którą tu poprosiliśmy, to o przedstawienie tego prompta w dwóch językach, zarówno w języku polskim, jak i angielskim, bo ten drugi dla niektórych z narzędzi, które za moment będziemy eksplorować, jest językiem podstawowym. No i zobaczmy efekt. Widzieliśmy, jak DALL-E 3 Ultra zinterpretował nasze polecenie, ale jeszcze raz to powtórzę, ono w dalszym ciągu było bardzo proste, stąd efekt nie jest jakiś niezwykle spektakularny. Trzeba by było bardziej nad tym promptem popracować. Korzystając z tej angielskiej wersji, przejdziemy do kolejnych narzędzi, a pierwszym z nich jest Adobe Firefly. Narzędzie dotychczas znane wszystkim osobom, które zajmowały się obróbką grafiki czy też zdjęć. Ten sam prompt, inny efekt, te grafiki wyglądają zupełnie inaczej. W dalszym ciągu, przypomnę, bazą bardzo, bardzo proste polecenie. Adobe ma do dyspozycji wiele możliwości edytowania tych wytworów graficznych, wiele możliwych efektów do wykorzystania.
Na przykład taki efekt rozmycia tła stosowany w grafikach zbliżonych do jakości fotograficznej, czyli wyostrzamy to, co jest na pierwszym planie, co jest głównym elementem naszego obrazu, a tło pozostaje rozmyte. I prosimy teraz o taką właśnie wersję. Zobaczmy, co uzyskujemy w efekcie. Wygląda to już troszkę inaczej. Tych opcji, tych możliwości w narzędziu Adobe jest naprawdę sporo, ale już widzimy różnicę. To, co wygenerowaliśmy tutaj, wygląda zupełnie inaczej niż wytwór GPT i tym samym DALL-E wersji trzeciej. No i kolejne narzędzie, bardzo, bardzo dużo się o nim słyszy, Midjourney. Ten sam prompt w języku angielskim i o to samo poprosimy. Dostajemy cztery propozycje grafik od naszego narzędzia. No i teraz, jeżeli którakolwiek z nich nam odpowiada i uznajemy ją za finalną, możemy ją przeskalować, czy wybrać sobie jedną, przeskalować, to znaczy zrobić, żeby ona była tak, żeby była wyższej jakości, gotowa do wykorzystania w jakichkolwiek celach. A jeśli uznamy, że to jeszcze nie jest doskonałe, ale jest dobrą bazą, no to możemy wybraną grafikę zaproponować jako właśnie bazę i poprosić narzędzie, żeby na podstawie tejże grafiki kolejne cztery wersje przygotowała. Te symbole na dole od U1 do U4 to jest przeskalowanie wybranej grafiki, a od V1 do V4 wybieramy tę wersję, która będzie bazą do kolejnych projektów, do kolejnych pomysłów. Copilot, kolejne narzędzie i podobnie jak GPT, jeśli chodzi o grafikę, wykorzystuje DALL-E. Tutaj ciekawe jest to, że możemy sobie wybrać, czy to, co ma stworzyć, ma być bardziej kreatywne, zrównoważone, precyzyjne. Ten sam prompt w języku angielskim wykorzystujemy, o to samo prosimy kolejne narzędzie i za chwilę zobaczymy efekty jego pracy. Trwa generowanie propozycji, no i mamy znów cztery wersje. Pierwsza z nich, za chwilę kolejna. Gdybyśmy sobie przypomnieli to, co stworzył GPT, to moglibyśmy się tu dopatrzeć podobieństwa. No to jest w oczywisty sposób wynik właśnie tego, że obydwa te programy bazują na DALL-E, jeśli chodzi o tworzenie grafiki. W tym fragmencie mówiliśmy o projektach graficznych, ale coraz częściej pojawiają się narzędzia dotyczące generowania treści wideo. Jednym z takich, o których się dużo mówi, to jest najnowsze narzędzie OpenAI, czyli Sora. To jest narzędzie do tworzenia właśnie treści wideo na podstawie opisu dokonanego w języku naturalnym. I to są treści naprawdę bardzo realistyczne, które wyglądają jak produkcja filmowa.
Możliwości tego narzędzia są naprawdę bardzo, bardzo duże. Ono jeszcze nie jest powszechnie dostępne. To, co widzimy w tej chwili na ekranie, powstało całkowicie jako wytwór właśnie sztucznej inteligencji, czyli Sora. Nie jest to film przyrodniczy, a wytwór cyfrowy. Zaczęliśmy od prostych promptów graficznych, a przed chwilą Sora, czyli coś, co do niedawna było przyszłością, a staje się teraźniejszością. Skoro mówimy o wideo, no to tego typu treści też możemy modyfikować. I tworzyć oczywiście. Ale wracając do modyfikacji, możemy na przykład stać się greckim myślicielem. Po lewej stronie na ekranie widzimy materiał źródłowy. Zwróćmy uwagę na gesty, na pracę ciała. A teraz dzięki narzędziu LensGo te same gesty, tę samą pracę ciała odzwierciedlimy już w postaci właśnie greckiego filozofa, no nieco uwspółcześnionego. Takie rzeczy też możemy robić. Jak widać, możliwości tych narzędzi są bardzo szerokie. Możemy je wykorzystywać nie tylko zajmując się marketingiem czy grafiką. Szerzej omawiamy ten temat podczas naszych szkoleń, na które serdecznie zapraszamy.